Piotrek, jest z nami Piotrek Smyszek.
Witam Państwa serdecznie.
Po ostatnim meczu właśnie było coś tam około kontuzji i dzisiaj jak?
O kurwa, dzisiaj... <laughs> Nie, dzisiaj jest dobrze, dzisiaj już nie narzekam na bóle. Jestem naładowany energią, myślę, że będzie dobrze.
Jaki wynik obstawiasz?
Ciężko stwierdzić, musimy więcej bramek strzelić niż oni. Musimy zrobić tak, żeby od pierwszej minuty oni myśleli, że nie będzie z nami tak łatwo. Od razu ostro, na pograniczu faulu, odważnie i będzie dobrze.
Dobrze. A jak obstawiasz dzisiejszy finał Ligi Mistrzów?
Myślę, że trzy dwa Atletico.
Dziękujemy.
Dzięki.
Seba, czy ja cię muszę zawsze gonić? Bo uciekasz przed kamerą.
Bo ja jestem... Nie nadaję się do kamery.
Nadajesz się, ostatnio bardzo ładnie się wypowiadałeś.
Tak?
Dzisiaj się wypowiedz, jak tam u ciebie dzisiaj z formą, jak się czujesz?
No nie wiem, okaże się. Ostatnio było lepiej, wydaje mi się. Wydaje mi się, że wracam do formy, ale zobaczymy, no w kolejnych meczach to będzie.
Aha. Jak dzisiaj obstawiasz wynik?
No wydaje mi się, że powinniśmy wygrać. Ostatnio przegraliśmy minimalnie, bo przespaliśmy pierwszą połowę, ale dzisiaj jak zagramy skoncentrowani przez cały mecz, to powinniśmy spokojnie wygrać, szczególnie, że ostatnio jesteśmy w wysokiej formie, e, także jestem dobrej myśli.
Okej, ostatnie pytanie takie niezwiązane z naszą drużyną.
Tak?
Finał Ligi Mistrzów dzisiaj, jaki wynik obstawiasz?
E, wydaje mi się, że e, jedną bramką wygra Atletico. Wydaje mi się, że to może być dwa jeden lub jeden zero dla Atletico.
Okej, wielkie dzięki.
Dzięki.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ma pan bardzo ładne buty.
Dzięki.
Jak dzisiaj nastroje przed meczem?
No pozytywnie.
Pozytywnie.
Tak.
Ile brameczek dzisiaj?
Trzy mam nadzieję, że... Nie, no nie wiem ile, ciężko mi powiedzieć. No mam nadzieję, że coś wpadnie. No. Ostatnio w meczu z Pegazem nie wpadło nic. Mam nadzieję, że dzisiaj się to zmieni i coś strzelę.
No z Pegazem przerwałeś ośmiomeczową serię.
Najważniejsze. Dokładnie, najważniejsze zwycięstwo oczywiście, ale jak coś strzelę, to już będzie fajnie.
Dzisiaj finał Ligi Mistrzów, jaki wynik?
E, chciałbym, żeby grał Real, ale myślę, że Atletico tym razem będzie lepszy i to oni, oni zwyciężą w tym finale.
A, a, okej, wielkie dzięki.
Dzięki.
A tutaj nasz kapitan się przygotowuje do meczu.
Umie ktoś wiązać buty?
No podobno ty umiesz.
No ale na dłużej czy ktoś umie.
Później.
Aha.
Co tam?
Jak dzisiaj nastroje przed meczem? Bo już wiemy, że podobno z powodów
Ale weź jakieś inne pytanie.
Podobno zajebi, podobno zajebiście.
z powodu, z powodów ko z powodu korków dzisiaj na mieście przez maraton już jesteś taki lekko poddenerwowany.
Zmienię w końcu pytania. Zmienię w końcu pytania, ciągle te nastroje, nastroje. A innych o co pytałeś?
Też o nastroje.
A, no to nas jest tutaj dziesięciu dzisiaj, nie nastroje. No i będzie dobrze. No. Co ma być źle?
Aha.
Będzie zajebiście, powiem tyle.
Dobrze.
A jak nie będzie zajebiście, to to wytniesz.
A zdrówko jakieś kurde ten?
<laughs> Zdrówko u mnie?
No.
Wszystko dobrze.
Wszystko dobrze, nic nie boli.
Nie, no.
No nie ma za dużo rzeczy, na które mogę się skarżyć w tej chwili.
Aha. Dzisiaj, dzisiaj finał Ligi Mistrzów. Jaki wynik obstawiasz?
No chciałbym, żeby wygrało Atletico. Mam nadzieję, że tak się stanie. Wyniku dokładnego nie podaję. Każdy wynik dla Atletico dający trzy punkty będzie yy, mnie cieszył.
Aha, okej. Okej. Super, dzięki.
Zawodnik z numerem siedemnaście, teraz pojedziemy na twarz. Jest twarz. Yy,
Dobra, bez, bez zbliżeń.
jakie chciałbyś dostać pytanie dzisiaj ode mnie?
Nie wiem. <laughs> Może jakiś inny niż ostatnio, czy zagram, czy nie zagram, może coś innego.
Słuchaj, yy, strzelisz dzisiaj coś?
Czy strzelę może? O. Jak, jak w ogóle <laughs> zagram, to strzelę. <laughs> To mogę obiecać dzisiaj.
Bramkę?
Tak, bramkę. Nie, nie samobójczą.
Dos- no i bardzo dobrze.
Do nich tam, do Kulczoneros.
A jak myślisz, Kędziak będzie strzelał coś?
Kędziak? No ostatnio nie strzelił, to dzisiaj strzeli pewnie.
On ostatnio w ogóle nie strzela.
No dlatego mówię, że dzisiaj strzeli. Dzisiaj się przełamie i Łukasz się przełamie.
Dobra, dzięki.
A o Ligę Mistrzów mnie nie spytasz?
No pytałem, jakie pytania chcesz, to nic nie mówiłeś.
No bo myślę, wszystkim zadają Ligę Mistrzów dzisiaj, a mi nie zadałeś.
Dzisiaj jest finał Ligi Mistrzów, jak pewnie wiesz, bo wszystkich o to pytasz.
No właśnie.
Pewnie myślę, że Real wygra, twoim zdaniem.
<laughs> To po co mnie pytasz?
Myślę, że... Jaki wynik będzie, twoim zdaniem?
Ja myślę, że Kielce.
Kielce wygrały dzisiaj.
No ja wiem, ale jutro też.
Dzisiaj? dwa jeden albo trzy jeden dla Realu Madryt.
P S G.
Dla Realu Madryt.
Zajebiste grali.
Ja myślę, że wygra Madryt na
Oczywiście, jak najbardziej.
P S G to ma pakę.
pewno.
No Madryt na pewno wygra dzisiaj. Już, już wygrał Madryt, ale jaki?
Także...
Która część Madrytu?
Także... Yy, czerwona.
Czerwona. Ja
Ty...
Tam mniej spedalona.
wierzę, że biała, no.
<laughs> Co?
Tam mniej spedalona wygra.
Tak jest. Dobra, yy, dzięki.
Dzięki.
Czyli Atletico. Nie, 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 ja dzisiaj odpuszczę.
Dzisiaj odpuszczasz.
Ja dzisiaj nie mam weny, kurczę.
Nie masz weny dzisiaj.
Nie.
Ale to chociaż, to jak to żeś mówi, że kto wygra dzisiaj? Chociaż? Powiedz.
Mniej spedalona część Madrytu.
Czyli?
Przekonasz się. Po dziewięćdziesięciu minutach albo po stu minutach.
A, czy jak Real wygra, to ta...
Nie, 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 Real nie wygra.
A no to właśnie o to cię pytam.
No właśnie, Real nie wygra.
Aha.
Dziękuję.
Kurwa. To w głosowaniu naszej drużyny wszyscy są za Atletico oprócz mnie. <laughs> To już.
Sorry, taki mamy klimat.
O, i są nasi spa... Ale dzisiaj jest dużo tych kibiców. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Wow. Normalnie super.
Meksykańska fala.
Nie no, ty no z taką ekipą na trybunach to trzeba dzisiaj wygrać, no nie ma opcji. O, i tam się rozgrzewa nasz Mario Götze. Nasz Mario Götze się rozgrzewa. Jak tam nastroje przed meczem?
Super.
Widać, profesjonalna rozgrzewka. Nie no, super jest. Tak się rozgrzewają profesjonalni zawodnicy.
Jak wrażenia?
Bardzo dobra, wygrywamy.
Jak oceniasz grę całego zespołu?
Jest dobra, ale mogłoby być lepiej. Trochę się rozluźniliśmy. Ale to wiadomo, przy takim rywalu to, to jest normalne.
Franek, już.
Oj, gol i gol!
Co?
I nasi kibice dzielni.
Brawa.
O, wchodzi ten.
Kto asystował? Sam? Okej.
Jest nasz kapitan. Jak wrażenia prosto z murawy.
Ile minut zostało? No, mogło być lepiej w obronie, ale jest dobrze.
Gładysz mógł tam strzelić z jednym chociaż, nie?
No, w ataku to rzeczywiście za dużo zmarnowaliśmy. Gdyby to była lepsza drużyna, to mogłoby nas nie być w tym meczu.
A jeszcze chciałem dodać, że dzisiaj nie będę pozdrawiał naszych kibiców, ponieważ są dzisiaj z nami.
Śmieszek.